Siemanko, witajcie. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony Replay Compatibility Packowi, czyli programowi do odtwarzania starych powtórek z World of Tanks. Niestety mam dla Was smutną wiadomość, ponieważ nie był on dawno aktualizowany i żeby w ogóle z niego korzystać, będziecie potrzebować World of Tanks w wersji 9.2. No, na szczęście jest ona chyba łatwiejsza do zdobycia niż na przykład starsze niektóre wersje. No cóż, ale gdy już będziecie posiadać wersję 9.2 World of Tanks, należy pobrać obrazy, czyli znaczy właściwie to tutaj z tych 5 obrazów trzeba pobrać 5 plików RAR, które wyglądają w ten sposób. Następnie należy wszystkie naraz wypakować do folderu z World of Tanks w wersji oczywiście 9.2. OK. Może nie będę Wam pokazywał, jak to się rozpakowuje, zaraz do Was wrócę. OK, Replay Compatibility Pack rozpakował się. Znajdziemy go oczywiście w folderze z grą, w folderze RCP. Znajdują się tu trzy foldery plus aplikacja. Na razie na moją powtórkę nie zwracajcie uwagi, została ona tam umieszczona przeze mnie. Odpalamy Replay Compatibility Packa. Jak widać, pojawia się problem. Program nie może znaleźć odpowiedniej lokalizacji gry. Należy w tym momencie nacisnąć Ctrl i Delete i wprowadzić właściwe koordynaty gry. Następnie nacisnąć przycisk Create RCC. Przepraszam, Setup RCP. W tym momencie nasz Replay Compatibility Pack już jest gotowy do działania. Zaraz to udowodnię. Wrzucam moją powtórkę, ona jest z wersji 8.1. Klikam Play. Jak widzicie, nasza powtóreczka bez problemu zaczęła się uruchamiać, następuje wczytanie mapy. Gra się odpaliła, jak widzicie, można bez problemu przyspieszyć. Nie ma problemu z jakimiś przenikaniami obiektów, nie ma lewitujących czołgów czy zapadających się pod powierzchnię. Powtórka działa w miarę płynnie. No niestety, wiadomo, no, program ten nie jest zbyt doskonały. Występują, jak widzicie, tu pewne przycięcia, ale Że tak powiem, nasz cel, czyli odpalenie powtórki w wersji 8.1 się powiódł. Mam nadzieję, że pomogłem Wam tym filmikiem i dzięki temu będziecie mogli odpalić swoje archiwalne powtórki. Oczywiście, jeżeli macie ochotę, powtórki z chęcią możecie wysyłać do mnie powtórki, które dla Was skomentuję, zaprezentuję reszcie światu. I w sumie to na tyle, więc dziękuję bardzo za obejrzenie i do zobaczenia. Na razie.